Witamy w dzisiejszym odcinku Straight from the House, czyli prosto z chaty. Tak, wszystko jest ładnie, Aga nic nie widać, jest ok, jest wszystko fantastycznie. Miałem sobie pojeździć, stwierdziłem, że nie, nie chce mi się i będą mnie zapraszać na Unowny, na Deoxysy i zobaczymy po prostu, czy nam dzisiaj wpadnie coś w wersji Shiny. Deoxysa, jak wiecie, już mam, Unknowna Shiny nie mam żadnego ani z GoFestu, ani tych, które są teraz na rajdach. Może to się zmieni, zaczynamy od Unknowna, a potem zobaczymy, jakie będziemy robić rajdy i zobaczycie moje reakcje na te wszystkie szroty, których nie będę łapał i z których będę wychodził. Unknowny będę łapał, bo to zazwyczaj po prostu jest złota malina, jeden rzut i to siedzi, a z Deoxysiem po prostu nie chce mi się męczyć, jeśli jest szrotowy IV i nie jest shiny, bo po co, na co i komu to, jak i tak większa część graczy Pokémon Go z całego świata wątpi, że kiedykolwiek będzie można tradować mityczne Pokémony, ale cholera wie, Niantic to stan umysłu i każdy dobrze o tym wie. Ten Unown, jeżeli chodzi o IV, o jego CP z rajdu, jest szrotowy. Czy będzie w wersji shiny? Nie, bo po co? Wiadomo, Niantic lubi mnie robić w chuja. Nie ta malinka. Dałem mu złoty melin.
Może wytłumacz, dlaczego ty wychodzisz w ogóle z tych boksów.
Aha, właśnie, bo tam widziałem jakieś te wąty, że ja wychodzę z Rayquaza i tak dalej. Wiecie, jak ja mam w tym momencie 9 czy 10 Rayquaza zmaksowanych, kolejne jakieś 98, 96, które są niezmaksowane i czekają na swoje dni, kolejnych paręnaście sztuk na Lucky Trade'y, no i po prostu więcej tych szrotów się zbierać nie chce. Po prostu nie i już, tak? No nie ma w tej chwili zaproszenia na kolejny rajd, ale ja będę mógł na kolejne 3 rajdy zapraszać, bo na ten rajd, który trwa niespełna minutę już, no znaczy minutę z małym hakiem, no to już nie będę zapraszał, bo to totalnie na debila. Na 3 rajdy sam będę mógł jeszcze zaprosić. Więc widzimy się na kolejnych rajdach. Deoxys schodzi, także to jest pierwszy Deoxys w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, czy będzie shiny, czy może będzie shiny setka. Niestety nie, 1784 to nie jest nic ciekawego. W tle miauczą koty, bo Aga daje im właśnie przysmak, więc takie są atrakcje dźwiękowe. Nie jest shiny, mnie takie IV CP nie zadowala, więc robimy standardowo to, co jak zwykle prawie że u mnie, czyli wychodzimy z tego pana Deoxysa. Nie ma kolejnego zaproszenia na rajd, ale może tym razem jakoś zaproszę. Zobaczmy tylko, czy te Jigglypuffy są w wersji shiny. Ten pierwszy niestety nie jest, zapiemy go sobie szybko. Standardowo na triku. A czy drugi Jigglypuff? Też niestety nie.
Ale jeszcze wam się pochwalę. Dzisiaj zapałem setkę na dziko, nie wiedziałem, że nawet łapię setkę. Także można powiedzieć eventowa setka Baltoy, cyk, że nie kłamie. I widzimy, o nie, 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 nie robię ewolucji. I widzimy się standardowo na kolejnym rajdzie, bo być może w końcu zobaczymy Shiny Unknowna bądź Shiny Deoxysa. Jesteśmy na końcóweczce kolejnego Deoxysa. I miejmy nadzieję, że wpadnie nam w wersji Shiny. Mam jednego Shiny, chciałem mieć jednak przynajmniej dwa. Tak jakoś po prostu może kiedyś na jakiś wszelki wypadek, że będą trady i zrobić na przykład Shiny Deoxysa na Lucky Trade'zie. No niestety nie. W ogóle ten Deoxys to było takie zaproszenie totalnie niespodziewane, więc bardzo dziękuję Waleksowi, pozdrawiam bardzo serdecznie. A my widzimy się oczywiście standard... O nie, zaraz, czy już mam zaproszenie? Tak, mam zaproszenie, ale czy zdążę wejść w ten rajd? To nie mam pojęcia, bo tam było bardzo mało sekund na wejście. Udało się, udało się. Robimy to w 5 osób i tu nie ma jakichś fascynujących kont, więc trochę nam to zejdzie. Ja jeszcze tylko zmienię lobby i widzimy się na końcówce tego rajdu. Kolejny rajd zmierza ku końcowi i zobaczymy, czy może ten będzie dla nas szczęśliwy. Czy to w setkę, czy to w shiny, a może w shiny setkę. Niestety nie jest to setka, ale jeszcze może być to Deoxys z wersji shiny. Niestety nie. Niestety nie. Czy ja mam jakieś zaproszenia? Nie mam, więc widzimy się oczywiście standardowo na kolejnym rajdzie. Niespodziewanie, nieoczekiwanie i tym razem będę ja zapraszał. I tutaj stwierdziłem, że zobaczymy sobie cały rajd. Tym razem Unown. Dostaliśmy zaproszenie od stworka na Unknowna, także Wiktor, pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękujemy za zaproszenie oczywiście. Czy ten Unown będzie shiny? Może w końcu nareszcie to będzie ta sztuka, ten egzemplarz, ten czarny skurwesyn. Czy to on, czy to on, czy to nie on? Zaraz się przekonamy. Zobaczymy, jak spada CP, co to za IV. No niestety jest bez szału, 650 to jest bardzo, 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 bardzo słabo. Można oczywiście słabiej. Nie jest shiny. Nie chce być ten Unown shiny. Ile ja już tych Unownów zrobiłem, to zabrakłoby mi palców u mnie i u Agnieszki naraz i w rękach i w nogach. No nie wiem, ile tych Unownów zrobiłem, ale naprawdę dużo tych Unownów zrobiłem i już nawet widziałem na Twitterze Unknownowe te, jak to nazywać, memy a propos, że nie możemy już tego robić, ale to bierzemy kolejnego. Czy ten Baltoy jest shiny? Też Baltoy nie jest shiny.
Też nie mam go w wersji Shiny. A ja zaraz będę w końcu zapraszał na ten rajd, który już jest wykluty, więc widzimy się na sprawdzeniu, czy Deoxys będzie Shiny. Tutaj zobaczymy się na całym rajdzie, bo jest aż nas 9 osób. Jest to rajd patronowy. Jak nie jesteś patronem, to cię zapraszam, mamy swoją grupę do rajdów. I można robić rajdy, można powiedzieć, cały dzień. Cały czas ktoś robi rajdy, cały czas ktoś się zaprasza. Miła, przyjemna atmosfera, bez żadnego zbędnego pie, czyli gadania. I jak widzicie, w 9 osób tutaj patronowo sobie to ciosamy, jest niesamowicie przyjemnie i ten Deoxys schodzi niesamowicie szybko. I miejmy nadzieję, że ktoś w ogóle z tego lobby złapie Shiny, bo to nie jest tak, że tylko ja chcę Shiny, jak jakiś patron złapie Shiny, to też się będę cieszył jego szczęściem. Oni mnie znają i dobrze wiedzą, że tak jest. No. Także pozdrawiam patronów, z którymi robimy ten rajd. A mamy tam... O Jezu, już nie pamiętam, kogo tam mamy, ale tam trochę tego jest. I nie będziemy już wymieniać z imion czy nazwisk, czy z ników w grze. Ale po prostu oni wiedzą, kto jest. I bardzo was chętnie zapraszamy do tego grona. I Deoxys jest kaput. Patrzymy, jak spada jego CP. Czy coś dobrego z tego wyniknie? Coś dobrego z tego wyniknie? No niestety nic dobrego z tego nie wynikło, jeżeli chodzi o CP. Miejmy nadzieję, że będzie chociaż w wersji Shiny. Nie jest Shiny, bo po co? Bo się po co nogi noco. Ten Deoxys już tutaj kończy, że tak powiem, swój żywot na tym rajdzie jako raid boss. I zaraz zobaczymy, czy jednak może dzisiaj ujrzymy Deoxysa w wersji Shiny. Byłoby, że tak powiem, bardzo miło i przyjemnie. Nie. Nie. Nie, bo po co? Nie, bo po co? No cóż, ja czekam na kolejne zaproszenia, które nadejdą w niedługim czasie, więc widzimy się już za chwilę. Kolejny szaniczek przed nami, już Deoxys schodzi. Mam tyle Deoxysów do zrobienia, tyle zaproszeń, że już nie ogarniam, kiedy co wrzucać. I właśnie teraz w tym momencie, tak naprawdę po tym Deoxysie, mam dwa Deoxysy naraz i muszę wybrać, z kim chcę robić. No i niestety już wybrałem, z kim chcę to robić. Tego nie łapiemy, widzimy się na kolejnym, może będzie shiny. I żeby nie było nudno, to trochę sobie pobijemy tego rajdu. Żeby nie było, że tylko sobie sprawdzamy, czy jest shiny, czy nie jest shiny, to trochę też walki też było. No ale ten Tyranitar już nic nie zrobi, bo ten Deoxys już nam schodzi. Sprawdźmy, jaki tam jest, albo nie patrzę na CP, będzie niespodzianka, nie patrzę, patrzę się na sufit. Co wygraliśmy? Friendshipa wygraliśmy, Golden Berry, Potiony, to, tamto, czyli standardowo. Nie jest shiny. I też nie jest setą, więc każdy dobrze wie, co ja z tym zrobię. O coś takiego. Czy ja już mam kolejne zaproszenie na rajd? Tak, i ciekawe, czy na to zdążę. To jest rajd niespodziewany, nie wiedziałem, że to zaproszenie w ogóle mnie tutaj spotka. To jest całkowita niespodzianka. Czy zdążyliśmy wejść w ten rajdzik?
Zdążyliśmy, bardzo dobrze. Czy nagrywamy go całego? Myślę, że nagramy go sobie w całości. 7 osób. Powinno nam to pójść w miarę szybko. I może zacznę sobie tutaj takim składem jak Mewtwo i jedna Giratina. Albo... O! Trudno, dobra. Nie ten skład, ale też super efektywny, tylko że ta Giratina jak tutaj wyjdzie, to ona od razu pada. Tak, ona od razu pada. Kolejna Giratina jest na pół żywa, ale też długo postoi. Giratina w formie Origin to jest jedna z tych najlepszych kontr, jeżeli chodzi o Deoxysa, ale również takie Pokemony jak Gengar, jak Mewtwo, jak Tyranitar, jak chociażby, co tam jeszcze, no załóżmy, to mówiłem, to mówiłem. No jest mnóstwo tych kontr i jest ich tak dużo, że teraz w głowie mam ich za dużo i nie wiem, którą mam wymienić. Oczywiście, jeżeli chodzi o Gengary, no to one krótko stoją. Jak widzicie, to jest w ogóle ten Gengar z Community Day z Shadow Punchem. Seta z Shadow Punchem, kto oglądał odcinek, ten wie. Kto nie oglądał odcinka, to go zapraszam do tego odcinka, żeby sobie obejrzał i zobaczył, w jaki sposób zapałem Gastly Setę i dlaczego mam tego Gengara z Shadow Punchem 100 IV z właśnie Community Day. Jak widzicie, na niektórych Gengarach kiedyś mi się nudziło i stwierdziłem, że sobie wykupię drugie ataki i w ten sposób na przykład mam dwa Gengary, które mają Shadow Ball, Focus Blast. No ja już niestety mi tutaj wszystko zeszło, bo te Giratiny nie były, że tak powiem, świeże, a niestety Gengary spadają bardzo szybko, bo to jest tak zwany Glass Cannon, czyli ostro wali, ale też ostro przyjmuje i Deoxys mówi papa. Sprawdź, dobra, nie patrzę znowu, jaki tam jest CP, będzie niespodzianka. Czy to już zeszło?
Kurde, kichać mi się.
Zeszło. To musisz Agusiu powstrzymać przed kichnięciem, albo kichnij i będzie shiny. I? Nie jest shiny. W ogóle mnie to nie dziwi. IV jest słabe. Boże, kolejny raid! A nie, to ja ten raid teraz robiłem, to był krakowski raid. Więc za chwilę ja zapraszam na rajdy, na dwa rajdy pod rząd. I potem są jeszcze dwa rajdy, także jeszcze cztery rajdy przed nami, cztery szanse na Shiny Deoxysa jeszcze przed nami. Zobaczymy, czy któraś z tych szans nam się spełni. I kolejny, można powiedzieć, prawie cały rajd, żeby nie było nudno. Trochę gameplaya, trochę tego bicia. Robimy w 9 osób, więc pójdzie nam to sprawnie, szybko i przyjemnie. Bez głupiego jakiegoś tam przedłużania, że bijemy, robimy, leci taki atak, bo on jest super efektywny, a ten nie jest. No i co? Są osoby, które zdobyły już dzisiaj Shiny na tych rajdach ze mną. Niestety w tych osobach nie znajduję się ja.
Ale cały czas możemy to odmienić, mamy jeszcze szansę. I jeżeli dzisiaj już Shiny Deoxys nie wpadnie, to ja już Shiny, to ja już Deoxysa nie tykam. Już go nie robię na żadnym rajdzie. Mam po prostu go dość. I Unownami stwierdziłem, że też już będę gardził. Nie robię, nie chce mi się. Wolę poczekać na kolejny week, czyli na Genesecta. IV jest niestety szrotowe, bo widziałem, jak tam CP spadało. Czy jest Shiny? Jest Shiny! Jest w końcu drugi Shiny Deoxys, udało się!
Jaka jest seta?
1806?
Mam 1800.
No widzisz. Dałem za tą malinę, <laughs> bo mnie Aga zagadała. Jest Shiny Deoxys, udało się. Jest Shiny Deoxys numer 2. Cieszę, że się udało, cieszę się, że wpadł. I powiem wprost. Więcej rajdów nie robię. To jest wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Bez błędnego, bez
Bez zbędnego.
przedłużania. Jest drugi Shiny Deoxys, całkowicie mi to wystarczy. Niestety jego IV też jest szrotowe, jak mojego pierwszego Shiny Deoxysa. Ale nie będę robił patronów w ciula. Tu jest jeszcze jeden rajd do zrobienia, który powiedziałem, że będę zapraszał, więc na niego jeszcze zaproszę i na tym rajdzie się zobaczymy i zakończymy ten odcinek, więc pamiętajcie, subskrypcja, łapki w górę, my widzimy się jeszcze na jednym rajdzie i wtedy się stosownie pożegnamy. Ostatni rajd przed nami, właśnie zaczynamy, pełne lobby na remote, czyli 10 osób. Ludzie z całej Polszy. I co ja mam jeszcze wam do powiedzenia? W ten piątek gramy Sinister Cup, bo możemy sobie wybrać, jaki cup gramy, głosowaliśmy na Sinister Cup. Wszystko jest w opisie, link w opisie jest i zapraszam was do tego, abyście wzięli udział. Jest to oczywiście cup Sifroadowy. Jak sobie wpiszecie w Google, nawet w Google, w wyszukiwarce Google Sinister Cup DreamBasta, albo nawet chyba Sinister Cup. Tam wyskoczy odcinek mój stary, kiedy ten Sinister Cup był grany, że tak powiem, normalnie, rankingowo, taki normalnie, w normalnym cyklu wtedy. I zobaczycie, jak to się gra. Oczywiście na PvPoke'u, jak sobie wpiszecie Great League Sinister Cup, to wam pokażę zaktualizowane poksy do tego cupu, czym się gra, jak się gra i o co w tym cupie chodzi, bo meta się zmieniła od tego czasu, jak wtedy był pierwszy Sinister Cup. Więc was serdecznie zapraszam do udziału, będzie miło i przyjemnie. Oczywiście to jest cup zdalny, no bo wiadomo, pandemic efekt nie daje nam możliwości przeprowadzania takich rozgrywek na miejscu. I zobaczmy, czy ostatni Deoxys będzie szczęśliwy w bycie Shinym albo w bycie setką. Ja tam nie patrzyłem na dół, więc nie wiem, jaki jest CP. Zobaczymy zaraz full surprise. Nie jest shiny. I nie jest setką, więc wiadomo, co ja z nim zrobię. Zrobię z nim właśnie to. Te Pokémony, które tu już są zrespione, ja już je sprawdzałem. One nie są niestety w wersji shiny. Taki, można powiedzieć, chillowy odcinek z rajdów. Na szczęście się udało zdobyć chociaż jednego shiniaka, ale Unknowną ja mówię już papa, nie będę już ich tykał. Ewentualnie na zwykłym raid passie, jeżeli gdzieś się zrespi, będę miał taką możliwość zrobienia go.
Bo ja po prostu już tych boxów na Remote Raid Passach mam dosyć. Dajcie znać w komentarzach, czy macie chociaż jednego Shiny Unknowna, jak tam wasze Shiny Deoxysy. A my widzimy się w odcinku, który już raczej będzie z nowego Ultra Bonusu. Bądź jeżeli będę miał taką ochotę, to może Sinister Cupa się nagra. Zobaczymy, jak to będzie. Linki w komentarzach, linki w opisie. Czekam na wasze komentarze i widzimy się niedługo. Cześć.